Hej, witam Was w kolejnym odcinku Booktorii i dziś zapraszam Was na polecenia moich ulubionych francuskich klasyków. Był taki odcinek z klasyką polską, więc zdecydowałam, że będę to kontynuowała i dzisiejszy dzień będzie dedykowany klasykom francuskim. Długo się zastanawiałam, co Wam polecić, od czego najlepiej zacząć i tak dalej, natomiast doszłam do wniosku, że najlepiej będzie, jeżeli zaczniecie od tego typu książek, które po prostu lubicie, żeby zobaczyć, czy w ogóle ten styl francuski będzie Wam odpowiadał. Dlatego przy każdej książce mniej więcej będę mówiła, w jakim duchu była tworzona, może tak będzie prościej po prostu. I zaczniemy od książek, od których ja zaczęłam w sumie swoją miłość do klasyki francuskiej, czyli od Emila Zoli. Emil Zola pisał w takim duchu naturalizmu, realizmu, więc jeżeli ktoś lubi takie, wiecie, solidne powieści, um, które jakby liryki za dużo w sobie nie mają, tylko no właśnie prezentują um, realia życia e, tak naprawdę społeczeństwa francuskiego. I też zastanawiam się, która z książek byłaby dla Was najciekawsza, najlepsza i tak dalej. E, więc może najpierw powiem o najkrótszej, czyli powiem o Nanie. Nana jest też lekturą do wyboru w liceum, więc część z Was pewnie gdzieś tam miała z nią styczność. Natomiast jest to też dosyć krótki klasyk francuski, one też przyznam, że zazwyczaj są po prostu grubiutkie i może po prostu lepiej najpierw będzie zacząć Wam od czegoś cieńszego, żeby właśnie zobaczyć, że po prostu ten styl pisania Wam odpowiada. Nana opowiada o kurtyzanie, tytułowej Nanie, która ma różnych klientów, różnych przyjaciół. No i zasadniczo ta książka opowiada o jej życiu, o tych relacjach z tymi mężczyznami, też konflikcie tych mężczyzn między sobą gdzieś tam w aspekcie mm, posiadania Nany. No i tego, jak właściwie ta cała historia się kończy. Ta historia oprócz takich, takiego przedstawienia właśnie realiów życia w dziewiętnastym wieku, tej socjety paryskiej, która korzystała z usług tego typu kobiet, tego typu pań, to też były zazwyczaj, znaczy nie zazwyczaj, ale część z nich, tak jak Nana, były dosyć znanymi personami w mieście, więc to genialnie obrazuje moim zdaniem czasy Paryża, tudzież obraz Paryża, tudzież tamtych czasów, więc serdecznie Wam polecam właśnie, jeżeli chcecie zacząć od te- czegoś krótszego. Oczywiście gdzieś tam są pewnego rodzaju metafory, nawiązania do historii francuskiej, natomiast to można czytać, jeżeli się ktoś tym tak w ten sposób odczytywać fabułę, jeżeli ktoś się tym interesuje, no albo po prostu przy kolejnym gdzieś tam czytaniu, bo sam, sam zamysł fabularny jest bardzo ciekawy. No i drugą moją kochaną książką Emila Zoli to jest Germinal, czyli książka opowiadająca, już grubsza, O życiu, uciekło mi słowo, górników we Francji i ich warunków życia. Ta książka jest czasami obrzydliwa, czasami drastyczna, smutna miejscami, no i generalnie, i generalnie obrazuje tą nędzę życia robotników i różnic między robotnikami a przedsiębiorcami, właścicielami fabryk i tak dalej. Tam jest taka też drama miłosna, dosyć duża, jeżeli chodzi o tą książkę, inna niż w przypadku Nany. Tutaj powiedzmy mamy tą miłość taką, nazwijmy to robotniczą, natomiast to też jest jeden z ważniejszych wątków. Jeszcze jedna książka Emila Zoli, którą też bardzo lubię, też jest, był serial, to jest Wszystko dla pań i to jest książka opowiadająca o, powiedzmy, początkach takich wielo, wielkoobszarowych, ale nie w znaczeniu hipermarketów, tylko takich dużych sklepów handlowych, gdzie można było kupić wszystko, a już no nie, to nie było jakby spersonali-, to już nie było, wiecie, tak rozdrobnione, że tu krawcowa, e, tam od gorsetów, tu rękawiczki, tam sukienki i tak dalej, tylko że no, wszystko dla pań, e, to opowiada e, o właścicielu właśnie takiego dużego sklepu, e, który sprzedaje wszystko i po, jego początkach w Paryżu, tego jak się tam rozwijało, e, i też mamy tam e, też ważny ten wątek relacji damsko-męskich. Tam mamy właśnie właściciela fabryki, ale mamy też pracownice, które tam pracuje, które tam pracują, też emancypacja kobiet i pracy gdzieś tam też się przewija, no bo to też nie było za częste, że, żeby tam pracować w tego typu sklepach wtedy, jeżeli chodzi o kobiety. Jeśli z kolei lubicie bardziej takie romantyczne klimaty, typu lubicie Goethego albo taką poezję romantyczną i tak dalej, to dobrym wyborem będzie Jaszczur Balzaca, ponieważ on w porównaniu z innymi książkami Balzaca właśnie jest taki najbardziej, nazwijmy to, metafizyczny. Cała historia polega na tym, że pewnego rodzaju młody mężczyzna, który chciałby się powiedzmy gdzieś tam wybijać w towarzystwie i tak dalej, znajduje tytułowy jaszczur, który jest taką no, skórką z jakiegoś gada i który się magicznie zwęża wraz z wypowiadaniem życzeń przez tego mężczyznę. No i opowiada to, to co też gdzieś tam w Balzacu jest praktycznie w każdej jego książce, czyli o takim zawiedzeniu się na życiu, zawiedz-, zawiedzionych złudzeniach, z tym, że tutaj właśnie to jest w bardziej takiej oprawie, powiedziałabym, duchowej, bo to też gdzieś tam ważna jest kwestia religii, wiary i tak dalej. I trochę mniej tutaj jest takiego realizmu, szczególnie zakończenie dla mnie jest tego na wskroś Romantyczne. Drugą powieścią Balzaca, inną znacznie od Jaszczura, jest są Stracone złudzenia. To dosyć gruba książka, która opowiada zasadniczo o dwóch postaciach, Lucjanie i Dawidzie. Lucjan jest to chłopak, który marzy o wielkim świecie, o byciu dziennikarzem i tak dalej. I za, właściwie dzięki wyrzeczeniom matki i siostry zostaje wysłany do Paryża. I o Dawidzie, który z kolei jest właścicielem drukarni w rodzinnym miasteczku Lucjana i też mężem przyszłym jego siostry. To nie jest spoiler, bo jakby ten związek potem jest raczej częścią tej powieści niż gdzieś tam finałem. Są po pierwsze tu pokazane takie mm, różnice właśnie między życiem Paryża a prowincją, właśnie te stracone złudzenia, które są tutaj tyłem i które się właśnie przewijają, tak jak wcześniej wspominałam, w twórczości Balzaca. Mowa tu też o moralności, o dochodzeniu do celu, ale też w otoczce takiej historycznej. Nie trzeba znać jakoś historii Francji, tylko tak mniej więcej gdzieś będziemy kojarzyć. Generalnie jeżeli chodzi o jakieś nawiązanie do Napoleona i tak dalej, no to pewno skojarzymy. Natomiast sama książka nas prowadzi przez gdzieś tam zaszłości i niuanse między, między bohaterami, więc tak, jeżeli ktoś gdzieś tam sobie potem chce dotyczy, dotyczyć, kon, doczytać kontekst historyczny tej e, książki, to może, plus, plus e, nie akurat nie w tym wydaniu, ale w innych, ja czytałam też to kiedyś w bibliotece i zazwyczaj w takich starszych wydaniach e, są przedmowy do, do, e, do jego książek, więc tam zazwyczaj ten kontekst, kontekst historyczny jest opisany, więc w razie czego będziecie mieli pomoc. Są tu też ważne postaci, ważne postaci kobiece, już wspomniałam siostrę Lucjana, która jest no tą, która się poświęca, ale też tą, która no jest trochę rozdarta między mężem a bratem w pewnych kwestiach. I mamy też tutaj e, starszą kochankę Lucjana, też dosyć popularny wątek w klasyce francuskiej, wtedy kiedy młody chłopak ma tak starszą protektorkę, ponieważ jest jej kochankiem, która gdzieś tam zabiera go do Paryża, no i jakby um, tam też się pojawia jakaś inna kobieta. Przedostatnia książka to jest Czerwonej, Czerwone i Czarne Stendhala. Jest to historia Juliana Sorela, który jest cieślą, ale chce generalnie zostać oficerem, oficerem, czyli de facto awansować w drabinie społecznej. No i nie bardzo ma po drodze z tą karierą. Zostaje guwernantem dzieci miejscowego markiza i markizy, no i nawiązuje romans z panią domu. No i to jest bardzo ważny wątek tej, książ- tej książki, ponieważ on determinuje jakby następne wydarzenia i finał całej tej historii. On w końcu zdobywa protektora, ale trochę innej osoby, z którego kolei córką już bardziej w swoim wieku nawiązuje romans, więc znowu mamy tutaj mężczyznę i dwie kobiety. Jest to też książka, która nawiązuje do przemiany Francji między tym okresem Po tym okresie napoleońskim, przez ten burboński, stąd też czerwone i czarne, czyli czerwone ten mundur oficerski, no i czarne bardziej taka sutanna. No i to jest jedna z ważniejszych powieści francuskich, jeżeli ktoś naprawdę się interesuje klasyką francuską, historią, kontekstem społecznym i tak dalej, no to ta książka jest, że tak powiem, must have. I ostatnia książka, o której wspomnę, to będą Mandaryni Simone de Beauvoir. Jest to książka, która obecnie jest trudno dostępna, natomiast mam nadzieję, że w jakichś bibliotekach ją znajdziecie, dlatego też mówię o niej na końcu. Jest to książka, która nawiązuje do jej życia tak naprawdę. Jest to powieść ilustrująca życie inteligencji paryskiej, składającej się z pisarzy, artystów, dziennikarzy, filozofów i tak dalej, i tak dalej. Można w tej książce, jeżeli ktoś się interesuje, a jeżeli nie, to po prostu Wam mówię w ramach ciekawostki, rozpoznać takie postacie właśnie jak Simone, jak Sartre, jak Albert Camus na przykład, ponieważ oni gdzieś tam tworzyli razem tą grupę znanych, lubianych i bogatych, że się tak wyrażę. I ta książka jest właśnie generalnie o tym, o ich życiu, ale też o tym, co się działo w społeczeństwie francuskim w czasie wojny i po wojnie, czyli też opowiada o takiej fascynacji komunizmem i tego, jak artyści francuscy się też no, przyczyniali do takiego też kiełkowania myśli komunistycznej w społeczeństwie zachodnim, społeczeństwie francuskim tamtych lat. Ale oprócz tych takich fatalistycznych rzeczy, o których powiedziałam, no to też tam na pewno jest e, taka głęboka refleksja nad rolą artystów, nad rolą e, człowieka w pewnych zmianach społecznych, e, szeroko pojętych, żeby za wiele tutaj nie mówić. E, Jest to też książka dosyć gruba, e, więc też jeżeli kogoś interesuje, interesują inne książki Simone de Beauvoir poza drugą płcią, to też po tego typu jej twórczość też zachęcam, żeby sięgnąć. I to tyle na dzisiaj. I dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, jakie może Wy książki tutaj, o których tutaj nie wspomniałam, uważacie, że są godne polecenia z zakresu, z zakresu, z obszaru francuskiej klasyki, żeby ktoś, w tym ja, mógł się tym zainspirować. To tyle na dzisiaj. Widzimy się następnym razem. To pa, pa!